Siema, w tym odcinku chciałbym wam pokazać, w sensie, no w sumie nie pokazać, tylko zagrać parę, parę luźnych arenek na Bedwarsach. Yy, no i przed odcinkiem jeszcze chciałbym wam mm, jakby podziękować za aż siedemset dwadzieścia subów. Mam nadzieję, że dobijemy kiedyś tysiąc. Yy, również zapraszam na, odcin- na kanał do mojego kolegi Simon Max, bo on mi bardzo pomógł się rozwinąć. I pomógł mi montować i bardzo, ale to bardzo dużo rzeczy mi pomógł, że y, po prostu zrobić. No i my chyba już przechodzimy do gierki, więc będziemy sobie grać arenki duo, o ile będzie dużo osób. Yy, więc no. Mm. Ogólnie będziemy nagrywać to też z moją nową myszką. Yy, Venom dwa od Pantherise'a, która ma przed przepotężnego drag clicka. No zobaczcie sobie teraz na moje C P S-y. Obok, e, wiecie czego, mm, mojego paska z itemami. Zobaczcie to. I ta myszka była bardzo, ale to bardzo akurat tania. No z tego powodu, że jednak w sumie to nie jednak, tylko no jest po prostu, no to jest jedna z lepszych myszek. Co jest, co typa zabudował? Tylko że ja się teraz nie wywalił. Ogólnie, jeśli w trakcie odcinka będę wam mówił, o kurde, plusy i minusy tej myszki. Aha, no czyli gramy z jakimś mm, tak, tak zwanym nieudolniakiem, który po prostu nie umie totalnie grać nawet. E, w sumie to już przegrał, no w sumie ja też nie umiem grać, ale no nieważne. No i tak, e, ta myszka ma po prostu przepotężnego drag clicka. Jak za czterdzieści złotych, no to, to jest moc, to jest moc po prostu. Plus do tego są oczywiście mm, dodawane darmowe teflonowe ślizgacze. I teraz Wam opowiem więcej o tej e, myszce. E, po prostu Wam powiem, że jeszcze po prostu, o, na przykład y, jeśli chc-, szukacie dobrej myszki do Butterfly'a i umiecie double klikować Butterfly'em, no to ta myszka jest zdecydowanie dla Was. Tylko jeśli klikacie Jeśli klikacie drugim przyciskiem, e, w sensie, że trzema palcami drugi, drugiego tego, co robię teraz drag clicka, mm, prawy przycisk, no to ta myszka totalnie nie jest dla was, bo ona ma bardzo, ale to bardzo małe, e, mm, no wiecie, te przełączniki. Ma bardzo, ale to bardzo malutkie.
Yy, one są tak mniej więcej do, od, mniej więcej pięć centymetrów mają, więc dlatego też wam nie, jej zbytnio nie polecam. To się oczywiście polecam do drag clicka i jest bardzo tania, chyba że robicie po prostu dwoma palcami i umiecie double klikować, no to wtedy ta myszka jest dla was. Jest po prostu idealna wtedy. Tylko że no po prostu to przeze mnie, bo ja y, po prostu nie wiem, jak, ja jestem jakiś upośledzony i dlatego biorę po prostu dwoma przycisk, y, trzema palcami, robię butterfly'a na prawym przycisku. Jemy Rafika i walamy się na nich. No kurde, dwa na, na jednego. Dziady. Jedne. No dobra, może się uda parę arenek zagrać. A jeśli nie, no to tam parę, no może jakieś cztery arenki zagramy, może trzy, coś takiego. Ale powiem wam jeszcze y, te mm, minuśki y, na razie. No wy dziady zasrane, gracie dwa v jeden, tak się nie gra. Gra jak taki typowy e, nie, niedożyciowy typ. Mm. No na dwa v jeden, no co za śmiecie. Przepraszam, widzę, że tak mówię, ale no nie da się grać z takimi typami. Dlatego jak gram, jeszcze, nagrywam jeszcze odcinek, no to to już totalnie się nie da po prostu żyć. To jest, no to po prostu są takie dziady zasrane. A, uciekają jak zwykle. No. Szczury. Jakby poszli jeden v jeden, to by było jeszcze git. No ale nawet nie chcę mieć jeden v jeden. Poza tym oni się pewnie stakowali i tak. Nawet nie, nie, nie miał nawet szans. O, ty szczurze. Szczurze. Kurde, ja nie umiem mówić, mówić normalnie. E, kupujemy sobie rzeczy. No i lecimy. Oj, różowy tutaj już zaczął nas podjeżdżać.
Kurde, niestety po bedziku mamy i mm, pewnie po mnie. Ale trudno się mówi. Oni mają niestety beda jeszcze. No niestety, no. Niestety poległem. No ale miał trochę lepszy mieczek. Jakbym... Dosłownie no, to mało zostało, ale no trudno. Przechodzimy do następnej rundki. O, te z pakiem, czyli tak jak ja. Eee, no. Jeśli chcecie nagrać jakiś wspólny odcineczek, możecie pisać do mnie na Discorda. Discorda wam dam w opisie i w komentarzu, jak będzie mi się oczywiście chciało, bo to od razu nie mówię, że cały czas daję. Kurde, jeden H P mu zostało. Jestem taki tragiczny, Jezu. I ogólnie może jak mam też dla was takie pytanko. Możecie napisać w komentarzach, jeśli będą włączone, e, czy chcielibyście mm, odcinek, gdzie klikamy i bijemy ogólnie różnymi sposobami klikania, bo możemy taki nagrać, że na przykład e, o, dobra, zabiłem. Jakbym nie zabił, to ja bym nie wiem, ja bym był jak taki tragiczny. Przecież wtedy. Dobra. E, dobra. Złoci mają bado? Nie, nie, nie mają złoci bado. Ona ma też niestety bardzo wysoki Devonstein, ale da się naprawdę bardzo, ale to bardzo wysokie C P S klikać. Ajajaj. Ja nie mam beda i tak, więc niby nic bym nie zrobił. A to są te dziady, co były wcześniej. Niestety. Więc no, będzie niestety trochę ciężko. Jeśli kiedyś będzie mi się udawało zrobić po prostu taką ciszę totalną w pokoju i mi się uda nagrać A S M R-y, no to najprawdopodobniej będzie. I mam jeszcze taką jedną nadzieję, że dobiję jednak tego ten tysiąc subów, bo to jest jednak jedno z moich marzeń yy, na YouTubie. I no co? Już powoli będziemy chyba kończyć, bo są niestety tylko dwie arenki, ale e, no będzie trzeba, bo już troszkę odcinek trwa niestety. Ale no, jeśli słyszeliście teraz otwieranie drzwi, to sorki, ale no mój brat wchodził, więc no nie miałem jak. A co jest? Gdzie typo? Typo u nas jest? Nie, nie ma. Nie, gdzie typo jest? Coś chyba, nie wiem, coś mi się przewidziało. Przewidziało, oj, oj, oj. Dobra. Będzie. Będzie bedzik.
Kurde, dlaczego? To życie takie jest. Dobra. A ogólnie planuję też robić wasze pomysły, więc yy, spróbuję dać linka do Discorda w opisie naszego. Więc jak się uda, to będzie bardzo, ale to bardzo fajnie. Ty szczurze zarąbany. Ja nie mogę. No niestety widzowie poległem. Teraz prawdopodobnie będziemy mieli po bedzie. A może jednak nie, nie wiem. Dobra. Dobra, tak. Kurde. O. Tam jest, widzę go. O kurde. Przegram to. Ja nie mogę. A jakim cudem mam hitnął z takiej ilości kratek? Przecież to, to było niemożliwe. Dobra, możemy jeszcze jedną sobie zagrać rundkę. Um, mm. No i co? No w sumie to nie ma sensu, bo to już będzie za długo trwało. No więc mam nadzieję, że odcinek taki króciutki wam się spodobał. Eee, no co, no mogę was zaprosić w sumie na Discorda. I zachęcam do zostawienia oczywiście suba i lajka, no bo bardzo chciał te tysiąc subów. Mój kolega wbił na przykład. Właśnie Simon Max. No, bardzo bym chciał, więc no to chyba na tyle. Życzę wam miłego dnia. No i to chyba tyle. Siema!